Obajte
Kiedy inne środki zawiodą, letnie opony w BMW, Passat, którego nikt nie oszczędza i inne ciekawe przypadki w pracy policjantów. Zapnijcie pasy i ruszamy w drogę. Policjanci z oddziału patrolowego w Jablońcu nad Nysą zauważyli zaparkowanego przy ulicy Volkswagena, do którego wsiadło dwóch mężczyzn. Funkcjonariusze rozpoznali wśród nich jednego, który nie ma prawa kierować pojazdem ze względu na aktywny zakaz. Z tego powodu postanawiają dokonać kontroli, jednak kierujący nie reaguje na wezwanie do zatrzymania pojazdu i próbuje umknąć patrolowi ulicami miasta. Co się później okazało, brak uprawnień nie był jego jedynym problemem. Posiadał przy sobie dwie plastikowe ampułki i torebkę z charakterystyczną białą, krystaliczną substancją. Passatem próbuje zgubić mundurowych w wąskich górskich uliczkach, aż w końcu wjeżdża w ślepą, na której kończy się asfalt. Kierowcy nie zniechęca w żadnym stopniu stan gruntowej drogi, a nawet na niej znacząco przyspiesza. Jeżeli niektórzy tak dbają o swój samochód, to strach pomyśleć, jakie kwiatki mogą powychodzić po kilku latach.
Volkswagen. Passat.
Podejrzanemu powoli kończą się pomysły, a mundurowi nie odstępują. Ostatecznie zostaje zatrzymany i za popełnione przestępstwa może liczyć się z karą do 2 lat pozbawienia wolności. Centrum miejscowości Bilowice nad Switawą. Funkcjonariusze pełniący służbę w oznakowanym radiowozie chcą zatrzymać do kontroli pojazd BMW E46. Kierujący bawarskim wynalazkiem po dostrzeżeniu policjantów we wstecznym lusterku zamiast zwolnić, gwałtownie dodaje gazu i rozpoczyna ucieczkę. Decyzja ta jest na tyle bezmyślna, gdyż jego tylnonapędowy pojazd ma założone letnie opony. Przypomnijmy, że w Czechach istnieje obowiązek jazdy na zimówkach w warunkach, jakie widzimy na nagraniu, co zresztą podpowiada również zdrowy rozsądek. Niestety nie wszystkim. Kierujący BMW porusza się ciasnymi uliczkami, najpewniej licząc, że sportowy pojazd zastąpi myślenie za kierownicą. Na jednym z bardziej oblodzonych zakrętów ani letnie opony, ani kontrola trakcji nie dają dostatecznej przyczepności i Bawarka wpada w poślizg, ustawiając się w poprzek jezdni. Funkcjonariusze szybko wyciągają delikwenta z pojazdu, który najprawdopodobniej jechał pod wpływem narkotyków.
Jeden z kierowców jadących w piątkowe popołudnie ulicami Brna zarejestrował wypadek z udziałem pieszego. Na nagraniu widać, jak kierujący pojazdem z napisem taksi potrąca starszego mężczyznę na przejściu dla pieszych i tchórzliwie ucieka z miejsca zdarzenia. Nagrywający przekazał nagranie policji, która ustaliła, że Skoda od 3 lat nie miała ważnych badań technicznych ani ubezpieczenia. Ponadto pojazd nie figurował w systemie jako taksówka. 74-letni pieszy potrzebował pomocy medycznej. 26-letni mężczyzna bez uprawnień, będący pod wpływem środków odurzających, nie reaguje na wydawane przez radiowóz sygnały do zatrzymania. Swoją szybką jazdą stwarza zagrożenie, w związku z czym mundurowi postanawiają zastosować manewr PIT, polegający na zderzeniu się z tyłem ściganego pojazdu. Dzięki świetnie dobranej lokalizacji i podręcznikowo wykonanemu manewrowi pojazd zostaje zatrzymany. Ciągły pośpiech i brak czasu coraz częściej stają się wymówką dla kierowców, którym stale brakuje miejsc do parkowania. Oczywiście po to, by naginać prawo i zostawić pojazd tam, gdzie im tego robić nie wolno. Paru cwaniaczków bez karty bądź z nie swoimi kartami parkingowymi zatrzymywało się na oznaczonych kopertach w centrum Pragi. Policjanci posiłkujący się miejskim monitoringiem z ukrycia namierzali osobników parkujących w miejscach przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych. To nie są tanie rzeczy. Przecież ja tylko na chwilkę, panie władzo. Z pewnością będzie pouczenie. Jeszcze tylko krótka sesja zdjęciowa, a później najpewniej koncert tłumaczeń.
Ale panie policjancie!
Mamma mia, no asfalto, no asfalto.
Ciężki sprzęt, krótki lot i skodzina na lawecie. Parkowanie na miejscach dla niepełnosprawnych bez odpowiedniego dokumentu jest niedopuszczalne i surowo karane. W tym przypadku policjanci ujawnili podrobioną kartę parkingową. W kilku przypadkach zdarzyło się też, że kierowcy korzystali z karty zmarłej osoby. Pusty portfel na dłużej ożywi ich zapał do parkowania w miejscach do tego przeznaczonych. Pośpiech będzie go drogo kosztował. 28-latek w Volkswagenie przefrunął niemal z autostradową prędkością po drodze z ograniczeniem do 60 km na godzinę. Jechał tak szybko, że od pędu powietrza aż zatrzęsła się naczepa zaparkowanej obok radiowozu ciężarówki. To właśnie na tym pozornie bezpiecznym odcinku doszło niedawno do dwóch śmiertelnych wypadków. Pojazdy wyjeżdżające z parkingu, piesi w ich pobliżu, za taką prędkość nie będzie taryfy ulgowej. Mężczyźnie zatrzymano prawo jazdy oraz ukarano wysokim mandatem.
Ten 30-letni kierowca, uciekając przed policją, traci panowanie nad pojazdem i dachuje w pobliskim rowie. Funkcjonariusze natychmiast ruszają w stronę zbiega, by postawić go do pionu, dosłownie i w przenośni. Niedługo później okazało się, że mężczyzna posiadał aktywny zakaz prowadzenia pojazdów, a do tego odmówił poddania się badaniu na obecność środków odurzających i substancji psychotropowych, co w tamtejszym prawie jest równoznaczne z przyznaniem się do ich zażycia. Ponadto znaleziono przy nim plastikową torebkę z białą krystaliczną substancją. Nic miłego go teraz nie czeka. A na deser czarne BMW M6, którego kierujący najwidoczniej chce zasilić dzisiejsze grono miłośników letniego ogumienia. Funkcjonariusze zauważyli, że auto, którym jedzie 26-latek, figuruje w rejestrze jako skradzione. Nie musząc zbytnio rozpędzać radiowozu, dogonili Rzezimieszka i cały czas siedzieli mu na ogonie, podziwiając jego zmagania z największym wrogiem letnich kapci – śniegiem. Mężczyzna najpewniej, zdając sobie sprawę z tej patowej sytuacji, wybiera pieszą ucieczkę. Po schwytaniu okazało się, że jest cudzoziemcem, a auto skradziono w Niemczech. Taka M6 trzymana pod kocem i tylko po bułki do miasta? Niemiec płakał jak szukał.